Przychodzi murarz do lekarza i skarży się na straszne zatwardzenie. Lekarz każe mu położyć się na leżance, ogląda mu tyłek, po czym bierze deskę i z całej siły uderza go w pośladki. Murarz od razu pobiegł do toalety i się załatwił. Po chwili wrócił do gabinetu i dziękuje lekarzowi.
Dziękuję bardzo. 2 tygodnie nie mogłem się załatwić, a jedna wizyta u pana i czuję się świetnie. Ma pan dla mnie jakieś zalecenia, jak unikać tego problemu?
Tak. Proszę nie podcierać się workami po cemencie.
Głuchoniemy chciał kupić prezerwatywy. Udał się w tym celu do apteki, ale w żaden sposób nie umiał się porozumieć z aptekarzem, bo ten nie znał języka migowego. Na wystawie też nie było żadnych opakowań z kondomami. Staje więc przy okienku, wyjmuje interes, kładzie na ladzie, obok niego kładzie 10 złotych. Aptekarz przygląda się chwilę, po czym wyciąga swojego penisa na ladę i również kładzie 10 złotych. Po chwili chowa swoje przyrodzenie i zabiera całą kasę. Głuchoniemy wpada w szał, zaczyna wymachiwać rękami, poruszać ustami itp. Na co aptekarz.
Jak nie umiesz przegrywać, to po co się zakładasz?
Przychodzi pacjent do dentysty i mówi.
Mam jakieś takie żółte zęby. Co mi pan doradzi?
Brązowy krawat.